Cześć kochani, witajcie w dzisiejszym odcinku, takim specjalnym, ponieważ mam dla Was fajną informację, ale będę Was też prosiła o taką poradę i pomoc, no ale może od początku po kolei. Jak wiecie, ja uwielbiam wszelkiego rodzaju imprezy modowe, pokazy mody, showroomy, targi. Często na takich imprezach bywam, zawsze znajduję tam mnóstwo inspiracji, przywożę ze sobą do Wrocławia dużo perełek. I teraz właśnie pod koniec lipca, dokładnie 31, pojawiła się kolejna okazja, żeby się na takim pokazie spotkać. Dokładnie mam na myśli białostocki weekend mody, taki białostocki Fashion Week, ponieważ właśnie 31 lipca do 3 sierpnia będzie odbywała się druga edycja eventu Fashionable East, podczas którego będzie można zobaczyć m.in. mnóstwo pokazów takich nazwisk jak Michał Starosta, Dawid Tomaszewski, Mariusz Przybylski czy na przykład Natasza Pawluczenko, ale będą też pokazy studentów z łódzkiego ASP i powiem Wam, że ja najbardziej, może nie najbardziej, ale bardzo czekam właśnie na te pokazy, ponieważ to są często pokazy takie bardziej oryginalne, awangardowe, trochę oderwane od tego streetwearu, od rzeczywistości, ale dają od siebie taką nowoczesność i tyle inspiracji, które można później przekuć właśnie w stylizacje takie codzienne. Także ja bardzo jestem ciekawa, co studenci zaprezentują. Oczywiście cały program możecie znaleźć na stronie fashioneast.pl. Tam macie rozpisany każdy dzień po kolei, o której godzinie co się dzieje. Także myślę, że warto zajrzeć na ten program, bo naprawdę organizatorzy przygotowali dużo fajnych, atrakcyjnych rzeczy, które myślę Was zainteresują. I na przykład w czwartek są fajne warsztaty, które poprowadzi Ilona Kanclerz, kreatorka mody Dolnego Śląska, czyli coś, co ja lubię, tak? Wrocław, Dolny Śląsk, oraz Gianni Fontana, mam nadzieję, że dobrze wypowiadam to nazwisko, który o modzie włoskiej wie wszystko i taką mam nadzieję, że właśnie na tych warsztatach wszystko nam opowie, powie jak to wygląda tam u nich, jak to wyglądało, no przekaże nam swoją wiedzę i swoje doświadczenie. Ja jestem bardzo ciekawa właśnie tych warsztatów, ale impreza ta to nie tylko moda, to jest takie wydarzenie kulturalne, podczas którego będziecie mogli posłuchać też trochę fajnej muzyki. I na przykład będzie między innymi koncert Marysi Sadowskiej i on będzie zaraz po pokazie finałowym Dawida Tomaszewskiego właśnie w niedzielę w Pałacu Branickich i ten pokaz finałowy Dawida będzie, myślę, naprawdę fajnym show, bo Dawid na co dzień mieszka i pracuje w Berlinie, tam współpracuje z wielkimi domami mody, z wielkimi markami, więc myślę, że naprawdę przygotuje coś ekstra, także też nie może Was zabraknąć. No a po właśnie tym finałowym pokazie będzie koncert Marysi Sadowskiej, czyli będzie można takie zwieńczenie całych tych 4 dni, zakończenie fajne eventu i będzie można się zrelaksować, trochę posłuchać fajnej muzyki. Także ja Was bardzo zachęcam. Będzie to okazja do tego, aby w końcu posiedzieć, porozmawiać, poprzebywać z modą. Będziemy razem z Radzką, także często mnie pytacie, gdzie można mnie spotkać. No to to jest idealne miejsce, żeby można było sobie porozmawiać i poglądać fajne pokazy przy okazji. Także bardzo, bardzo serdecznie Was zachęcam. Jeszcze raz wspominam www.fashioneast.pl, tam macie cały program, także myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ale właśnie wracając do początku, mówiłam Wam, że będę potrzebowała Waszej pomocy i rady. No i o co chodzi? No tak jak Wam wspominałam, fajna impreza, fajne 4 modowe dni, no to fajnie byłoby się fajnie ubrać. Mamy 4 dni, czyli co najmniej 4 różne stylizacje i jak to przystało na prawdziwą babę, ja oczywiście nie mam się w co ubrać. Wchodzę do garderoby i mówię, no kurde, no nie wiem, co mam na siebie włożyć. Dlatego pomyślałam, że być może pomożecie mi właśnie w wybraniu odpowiednich stylizacji. Znacie trochę mój styl, wiecie, co lubię, ale wiecie też, jak się powinno ubierać na takie imprezy, także myślę, że mi tutaj fajnie doradzicie. No i ja już tutaj mam jedną stylizację do zaprezentowania dla Was, właśnie taką czwartkową. Postanowiłam, że w czwartek będę w takim stylu bardziej retro, trochę pin-upowym i na tę okazję wybrałam sukienkę, którą kupiłam ostatnio na targach w Warszawie. To jest marka Harmni i to jest taka bardzo kobieca, delikatna, zwiewna sukienka, która ma podwyższoną talię, ale dzięki temu podkreśla ją jeszcze bardziej i przez to długość sukienki 7/8, która jest bardzo kłopotliwa i przy moim wzroście ogólnie nie powinna w niej wyglądać dobrze, ale przez to, że tak ładnie podkreśla talię, wygląda naprawdę super. Ja się w niej czuję rewelacyjnie, no jest bardzo taka właśnie, mówię, kobieca, zwiewna i delikatna. I do tej sukienki dobrałam dodatki w takich pastelowych kolorach, w kolorze właściwie różu. Koszyk z Tesco, który już widzieliście, właśnie w takim bladym, różowym kolorze. Zastanawiałam się, czy taka duża torba właśnie na takie wydarzenie jest adekwatna, no ale mam 4 dni, także jeszcze zdążę sobie wziąć jakąś małą, fajną, podręczną kopertówkę, a ten pierwszy dzień, gdzie będzie najwięcej tego chodzenia, zwiedzania, zaprzyjaźniania się z Białymstokiem, tam jest taki fajny mural białostocki, na którym jest namalowana dziewczynka, która wygląda tak jak ja, zwłaszcza jeszcze jak zrobię sobie fryzurę na małą minę, po prostu muszę tam pójść, także myślę, że duża torba w tym dniu mi się idealnie sprawdzi. I do tego właśnie dobrałam też buty w takim blado-różowym kolorze, to są buty z Primarka i dodatki typu zegarek, złoty zegarek z sową i okulary z Brylove, też takie właśnie duże w takim stylu retro, ja takie uwielbiam i tutaj mi się fajnie komponują. Zawiązałam sobie jeszcze tu we włosach kokardę, żeby mi tu włosy nie przeszkadzały, bo wiecie, to jest taka kłopotliwa długość tych moich włosów teraz, a niby nie krótkie, niby nie długie, takie nie wiadomo co z nimi zrobić, więc gdzieś mi tutaj się zawsze majtają, a tak jak są ładnie do tyłu zaczesane i związane, to myślę wygląda fajnie, no i też jest bardzo komfortowo, także ja wyglądam tak. To jest moja pierwsza stylizacja, właśnie czwartkowa. I tutaj mam do Was po raz kolejny, mówię, ogromną prośbę, piszcie w komentarzach, co powinnam nałożyć w kolejne dni, czyli w piątek, sobotę, no i w niedzielę pokaz finałowy, także tam już muszę wyglądać naprawdę ekstra. Także mam nadzieję, że mi poradzicie W jaki styl pójść, w jaki klimat i co nałożyć. No i co, ja się z Wami już dzisiaj żegnam. Widzimy się w Białymstoku. Jeżeli ktoś z Was nie może dotrzeć, to ja oczywiście pokażę Wam relację z tego wydarzenia, pokażę Wam, co miałam na sobie i ta relacja będzie na początku sierpnia, ale jeżeli tylko możecie i macie kilka dni wolnych, to zapraszam Was do Białegostoku 31 lipca, 3 sierpnia. Widzimy się, będziemy przebywać razem, rozmawiać, oglądać fajne pokazy mody. Myślę, że będzie naprawdę, naprawdę śmiesznie, kolorowo, modowo i mega dużo inspiracji przywieziecie ze sobą do domu. Także ja się dzisiaj żegnam, pakuję się zaraz do Białegostoku, czekam na Wasze komentarze, co mam nałożyć w kolejne dni. No i do zobaczenia!